Jest trochę hałasu, bo sobota rano we Włoszech wcale nie wiąże się z tym, że wszyscy siedzą w domach. Tutaj ruch jest właściwie na okrągło, a ponieważ jesteśmy w samym centrum Katanii, więc słyszycie warkot motorów, gwar ludzi i wszystki, cały zgiełk, który towarzyszy dużemu miastu. Przyszedłem tutaj, ponieważ w miejscu, w którym stoję, właściwie za moimi plecami, jest chyba najbardziej znana i najstarsza kawiarnia w Katanii, mianowicie Savia. Jak widzicie na owym napisie, została założona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I wiele osób uważa, że owa kawiarnia jest najlepsza w mieście. Czy ona jest najlepsza, tego nie wiem, natomiast ja już tu kiedyś byłem i jadłem tu arancini z ragu i ono rzeczywiście z różnych y, tych e, arancin z ragu, które jadłem w różnych miejscach, było rzeczywiście najlepsze. Było chrupkie tego ryżowego, y, nie wiem czy ciasta może, różowa, y, może tej ryżowej porcji było tu najmniej, on był dobrze ten ryż przypieczony i sporo było w środku smacznego, naprawdę mięsnego ragu. W innych miejscach to wszystko przypominało raczej taką wygniecioną, wymieszaną mieszankę, która była upieczona na y, głębokim tłuszczu. Tutaj wyraźnie dało się odczuć osłonę ragu, czyli y, y, tę ryżową y, część, która była dobrze zapieczona, a ragu miało swój jedyny, oryginalny smak. Teraz przyszedłem tutaj, bo mam nadzieję, że uda mi się zdobyć to, czego nie zdobyłem w ostatnich dniach, mianowicie cannolo nabite ricottą, a brzegi posypane orzeszkami pistacjowymi. Czy mi się to uda, nie wiem. Za dziesięć minut knajpa się otwiera i zobaczymy, czy ten produkt będzie. Ceny tutaj nie są wcale inne, ani droższe niż w innych częściach miasta, natomiast nawet tańsze niż w Taorminie, w której byłem wczoraj. No i zamówiłem cannolo z ricottą. Czekam, kiedy zostanie napełnione, więc na pewno będzie świeże. Dodatkowo zamówiłem także brioszkę, którą już otrzymałem. Jak widzicie, całość rachunku trzy dziewięćdziesiąt. No to jest naprawdę tanio, wszystko świeżutkie i pyszne. Zobaczymy, co, jak ta brioszka smakuje. Mm, jest ciepła, jest świeżutka, rewelacja. Bardzo dobra przekąska. Ja wypiłem dzisiaj rano dwa espresso, więc już nie piję, ale brioszka jest super. Na pewno warto tu przyjść po to, żeby spróbować ichniejszych świeżutkich wypieków. Zobaczymy, co z cannolo, bo czekam głównie na to. Ale pizzero, brioszka, mm, rewelacja.
Bardzo dobre. Także koniecznie przyjdźcie do, do Savi. To jak będziecie w Katanii. Czy warto przyjechać tylko dla Savi? Nie wiem, ale ja bym przyjechał. Czekając na cannoli, będę spożywał brioszkę dalej, delektując się jej smakiem, subtelnym aromatem i puszystością tego pysznego, świeżo wyjętego z pieca ciasta. Widzę, że tam już czekają cannolo. Tak jak widzieliście, tam już czekają cannolo i na pewno jedno z nich za chwilę dostanę i będę je spożywał. Podczas jedzenia będę opowiadał, cóż za smaki to cannolo reprezentuje, a na pewno jest świeżo nabite, więc niecierpliwie czekam, a cierpliwie będę spożywał. Oczywiście jak popatrzycie na pełne lady, to tutaj wybór jest olbrzymi, od różnych nugatów do różnych przetworów, cukiereczków. Wszystkiego mnóstwo. Teraz pierwszy tłum się przewalił, czyli tłum, który czekał tu przed otwarciem, żeby otrzymać swoje ulubione smakołyki. Ja ciągle czekam na cannoli z ricottą i orzeszkami z pistacji. No i jest. Sycylijski standard, klasyk, wykorzystujący miejscowe produkty, tradycje i doświadczenie. Pięknie wygląda. No nie jest ciepły, myślałem, że będzie cieplejszy, no ale czego tu oczekiwać? To nie jest świeży wypiek, tylko nadziane cannoli. To co? To zaczynamy. Cóż nas spotka, próbując tego cannoli? Są pistacje, jest ricotta. Mmm, pycha. Słuchajcie, naprawdę jest to bardzo dobre. A ja wziąłem ostatni raz, jak tutaj byłem, w tym samej mm, kawiarni, cannolo z kremem pistacjowym, z pełnym nadzieniem. Ucieka z pełnym nadzieniem kremu pistacjowego. To było za słodkie. Cannolo z ricottą i z orzeszkami pistacjowymi zdecydowanie lepsze. Tylko to cannoli jedzcie. Jest super, chyba że ktoś rzeczywiście lubi podnosić sobie poziom glikemii ponad miarę. To jest mój absolutny hit. Absolutny nie must see, tylko must eat. Koniecznie spróbujcie. A ja będę jadł dalej, nie pokazując was swoich żółtych zębów i chudej twarzy, żeby nie psuć doznań spożywania tego pysznego przysmaku. Jeszcze raz spójrzmy na nie.
W środku widać fragmenty pistacji. Z drugiej strony pistacje. No, to tyle. Wylizuję resztki kremu, które mi zostały na palcach, ponieważ jest to tak dobre, że szkoda mi stracić każdy fragment tego pysznego przysmaku. Muszę chyba się zwijać, bo się ludzie kręcą. Nie wiem, czy nie wezmę jeszcze jednego. No, ale to jest jeszcze trochę na chusteczkę. Pyszne. Jednak nie mogę się oprzeć smakowi cannolo z ricottą i postanowiłem zamówić jeszcze jedno. Puściłem pana, aby pan zakupił swoje rzeczy dla siebie i wnuczki. A teraz będę czekał, żeby pani mi właśnie wydała y, rachuneczek, czy tam bilecik, na którym będę mógł odebrać ów przysmak. Także już podchodzę. Excuse me, may I take a photo with you? Okay, so I would like uh, another cannolo with ricotta because it's so fantastic, so I have to eat another one. So it's uh, the best what I ate here in Catania. Thank you, lady. <laughs> Okay, so I'm going to, to man who will give it to me. Excuse me, sir, another uh, cannolo. Yes, it's fantastic. So I will take another one to eat and to have a start with my glycemia problem, of course. No dobrze, mam znów cannolo z ricottą. Jest fantastyczne. Zaczynam jeść dalej. Nie będę tego dalej już pokazywał. No i jestem już po drugim cannolo z rana. Powiem szczerze, że się chyba nasyciłem, ale warto było. Trzeciego już bym nie dał rady, bo za dużo. Ale koniecznie warto tu przyjść i tego cannolo spróbować. Bardzo fajne miejsce, bardzo dobre wypieki, wszystko świeżutkie, ciepłe, smaczne. Na cannolo, jak widzieliście, czekałem. Zjadłem dwa. Nie wiem, jaki mam poziom glikemii, ale nie ma to znaczenia, w końcu spadnie. Koniecznie tu przyjdźcie. Wszyscy są tu bardzo uprzejmi, nikt nie robi żadnych problemów, obsługa sympatyczna, ceny przeciętne, a jedzenie wyśmienite. Także koniecznie zapraszam. Skorzystajcie, teraz idę umyć ręce i twarz, bo się ubrudziłem jak małe dziecko karmione przez rodziców. No i jeszcze ostatni rzut oka na te wspaniałości, które możecie sobie tu zamówić. Do wyboru taka z czekoladą, z pistacjami, z dżemem, cornetti, pâté, prosciutto. Wszystko jest, co byście chcieli sobie kupić. A ceny, tak jak powiedziałem, zupełnie przystępne i nie ma co żałować przyjść i czegoś spróbować.
Jak już najecie się dosyta w tej pięknej kawiarni Savia, napijecie się rannego espresso lub cappuccino, w zależności to, co lubicie i co uważacie, że jest warte skosztowania. Następne kroki, będąc w Katanii, możecie skierować do będącego naprzeciwku parku miejskiego. Jak widzicie, przede mną park jest otwarty i można sobie teraz, mając pełen brzuch, spocząć na ławeczce w porannym słońcu i poczekać, aż wszystko, co żeście pobrali do swoich żołądków, zostanie ułożone i zacznie się trawić, dostarczając jeszcze przyjemnego skoku glikemii, co da wam energię na cały najbliższy dzień. Słońce wzeszło jakiś czas temu, pięknie oświetlając elementy architektoniczne owego parku. Ludzi oczywiście nie ma, bo jest za wcześnie, ale z tego dla, warto skorzystać, aby nie przepychać się wśród tłumu turystów. Główny część tego parku otwiera się właśnie przed nami, a słońce pięknie nam elementy eksponuje. Byliśmy tam kiedyś na górze, w tej altanie wykutej z metalu. Nie chcę mi się tam teraz iść, ponieważ muszę wracać na kwaterę. Także popatrzcie, jak można przyjemnie rozpocząć poranek, zjadając te pyszności w kawiarni Savia, a dodatkowo potem przejść się do pięknie zaprojektowanego parku otoczonego zielenią, ale po bokach również otaczają go piękne, stylowe pałace Katanii. Także warto spędzić poranek w tym miejscu.